Cześć! Najmodniejszy, bardzo lubiany, zyskujący coraz większą popularność styl podróżowania to podróżowanie szybkie, z minimalną ilością bagażu i sprzętu. W odpowiedzi na ten styl uprawiania turystyki Campus przygotował fantastyczny namiot, model Festival. Kompaktowa wersja klasycznego namiotu turystycznego z bardzo dobrym tropikiem chroniącym przed wilgocią. Przyjrzyjmy się bliżej konstrukcji namiotu Festival. To jest namiot typu iglo. Dwa jednakowej długości maszty z włókna szklanego, bardzo proste do rozłożenia, mocowane na zatrzaskach. To jest różnica w porównaniu do innych modeli namiotów. Zatrzaski są dużo bardziej komfortowe i szybsze przy rozkładaniu namiotu. Namiot przykrywa tropik o wodoodporności 2000. Skutecznie zabezpiecza przed wilgocią nawet podczas mocniejszych opadów. Ten materiał świetnie skrapla wodę, nie pozwala, żeby cokolwiek przedostało się do wnętrza. Wejście do namiotu od strony tropiku zamyka pionowy zamek, osłonięty listwą przyzamkową. Festival ma szerokie wejście, otwierane dwukierunkowym zamkiem. Wejście namiotu osłania gęsta moskitiera, zasłaniana z wewnątrz dodatkowym panelem materiału. Ta moskitierka to nie jest tylko siatka na owady, ona też bardzo dobrze chroni przed ostrymi porywami wiatru. To, co szczególne w tym namiocie, to bardzo duże okienko wentylacyjne na tylnej ściance. Świetnie współpracujące z wejściem. To jest szczególnie ważne w mniejszych namiotach, przy wysokich temperaturach zapewnienie odpowiedniego przepływu powietrza i to właśnie jest fajną cechą namiotu Festival. Festival Campus jest namiotem bardzo uniwersalnym. Ogromna zaleta to łatwość podróżowania, przenoszenia go. Festival też sugeruje pewne specyficzne przeznaczenie, czyli jest to namiot fantastyczny na różne imprezy, koncerty. Zajmuje mało miejsca na polu namiotowym, kiedy jest tysiące namiotów, bez problemu znajdziemy odpowiednie miejsce na jego rozbicie. Ale jego podstawowe przeznaczenie to jest podróżowanie szybkie, skuteczne i lekkie.